Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy Remont for You. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, jak krok po kroku zrobiłem przycisk do spłuczki z płytki. Zapraszam na materiał.
Tak jak widzieliście na filmie, otwór pod przycisk mam już wycięty. Wycinałem go mini szlifierką, żeby jak najmniej tutaj odprysków było na tych krawędziach. Te krawędzie są już też złagodzone delikatnie kostką polerską i dociąłem sobie kawałek płytki, która będzie akurat w tym miejscu. Też oczywiście no, zrobiłem jakieś tam powiedzmy półtora milimetra luzu z każdej strony, żeby, żeby po prostu jakoś te fugi zachować. Niestety akurat na tej robocie wyszło w ten sposób, że fugi są w połowie tutaj akurat tego przycisku. No tak czasami bywa. I z racji tego, że te płytki nie mają jakiegoś specjalnego wzoru, nie mają jakichś tam żyłek przechodzących i tak dalej, i tak dalej, postanowiłem po prostu dociąć z osobnej płytki i nie kombinować już tutaj z linią fugi. Według mnie też będzie bardzo ładnie wyglądało. Gdyby przycisk wychodził mniej więcej na środku płytki, no to oczywiście ten kawałek wycięty bym wykorzystał do zrobienia tego przycisku, żeby wzór się zgadzał, jeżeli takowy by był. Z racji tego, że robię to pierwszy raz, no to dla swojego bezpieczeństwa tutaj otwór, który wycinałem, jest yy, no, wycięty tak naprawdę z dwumilimetrowym zapasem, czyli ewentualnie jeżeli kiedyś w przyszłości by się coś wydarzyło z tym przyciskiem i klient chciałby sobie wymienić na jakiś normalny, no to może kupić oryginalny przycisk, założyć sobie tak, jak powinno to być założone i sprawa załatwiona. Jeżeli chodzi o wierzch tego przycisku, to ja kupiłem tutaj coś takiego, prostokątne otwory, które generalnie mm, no, będą spłukiwały właśnie małe spłukanie, duże spłukanie, czyli z tej płytki, którą przed chwilą widzieliście, widzieliście, dotnę sobie tutaj właśnie w tym kształcie takie dwa przyciski i to wszystko postaram się jakoś tam zamontować. I tyle. Jedziemy dalej.
Dobra, trochę wycinania było, ale chyba będzie misja zakończona sukcesem. I teraz tak, ten przycisk sobie obciąłem tutaj dookoła szlifierką, tak samo tutaj podstawę tego przycisku, żeby to weszło mi po prostu tutaj do środka. I z tyłu przykręciłem magnesy neodymowe po czterech narożnikach. Tutaj są śrubki, do których te magnesy się będą przyczepiać. I ten patent, moi drodzy, podłapałem od naszego wspólnego kolegi po fachu Eugeniusza, który też tam coś na YouTubie nagrywa i właśnie on pokazywał, jak robił przyciski, że tak się wyrażę, no, ośmieliłem się ten patent wykorzystać. Tak więc zobaczę, czy u mnie zadziała. Przymierzam to wszystko i wklejam płytki. Yy, jakiś ręczniczek, ręczniczek papierowy?
Mhm. A tu jest chyba ten.
Tak, ale to jest silikon, wiesz? A, pistolet mój, to jest tu. Dobra, masz rację. Bo wziąłem silikon. Przycisk jest troszeczkę zmatowiony papierem ściernym. Nie wiem, czy to będzie widać pod światło, tak żeby się lepiej klej trzymał. Odtłuszczam go acetonem i przyklejam wycięte wcześniej płytki. Klej, na jaki przyklejam, to Sikaflex. Troszeczkę taki mocniejszy mamut, bym powiedział. Dobra, jest trochę nierówno, ale ja to później jutro troszeczkę podhebluję, bo tu trzeba jeszcze przyszlifować, ale to myślę juterko.
No, regulować można na tych śrubkach, nie?
Tak, teoretycznie tak. No. Dzień kolejny, klej sobie już tutaj powoli związał, więc wyjmę ten przycisk, pokażę Wam, jak on wygląda. Od tyłu, zobaczcie sobie, wszystko ładnie siedzi. Tutaj klej, tak jak widzicie, ładnie to wszystko trzyma. On jest taki delikatnie elastyczny, nie wiem, czy jeszcze do końca nie wysechł czy coś, ale tak jak widzicie, tutaj wkłada się bez żadnych e, problemów. E, podczas wklejania zauważyłem, że no, generalnie te fugi są e, no, nie tak idealne, jak być powinny, dlatego dzisiaj sobie rano troszeczkę tu u góry i na dole podebrałem sobie ten przycisk, żeby to ładnie wszystko wyglądało. No i tak to wygląda. E, teraz wkleję sobie klawisze i poczekamy znów jeden dzień, żeby to sobie wyschnęło.
Jak to się mówi, reszta w rękach Stwórcy. Temat mamy, moi drodzy, zakończony. Przycisk działa, aczkolwiek powiem Wam szczerze, nastąpiły jeszcze pewne komplikacje. Po pierwsze, zobaczcie, moi drodzy, na to. Tutaj nie przewidziałem niestety tego, że jak tutaj jest docięta krawędź pod kątem prostym i przycisku i na dole tej obudowy, no to po prostu ten przycisk, przechylając się do tyłu, on zawadzał jedno drugie. Tak więc tutaj na szybko mini szlifiereczką musiałem, nie wiem czy to będzie widać, musiałem wyciąć taki e, po prostu no szlif po czterdzieści pięć stopni. Lepiej zrobić to od razu, bo zawsze macie takie pole manewru, że jeżeli coś pójdzie nie tak, no z tą płytką akurat, gdy nie ma wzoru, no to możecie dociąć e, następną. Tak więc na to może, musicie zwrócić uwagę. No i drugi temat, moi drodzy, też jest e, no, do rozwiązania, ale już mam pewien pomysł, jak to zrobić. Po prostu ta płytka jest zbyt ciężka tutaj na, na te zawiasy i e, zobaczcie, moi drodzy, jak to wygląda. Ona jest delikatnie mm, przechylona do tyłu, tylko że tutaj z tym sobie poradzę w ten sposób. Mam przynajmniej taką nadzieję, że tutaj zamontuję gumkę recepturkę z jednej, z drugiej strony, żeby dodatkowo e, po prostu no, te przyciski jakby dopychała tutaj do zewnątrz. Ale ogólnie wszystko, powiem Wam szczerze, że śmiga, jest e, ok. E, tak więc za chwilkę to założę. No, trzeba delikatnie dosyć zakładać, bo zawsze jest ryzyko, że gdzieś tam ten narożnik się wykrychnie. O, yy, o, jest tam do ustawienia. Tu jeszcze muszę troszeczkę szlifnąć, żeby te fugi były równe i generalnie no, uważam, że, że jest ok. Z inwestorem rozmawiałem i wpadliśmy na taki pomysł, że po prostu no, inwestor rozważa taką opcję, żeby tutaj dodatkowo to wszystko dookoła wyfugować, a zostawić tylko same klawisze. No bo jeżeli chodzi o rewizję, jakieś tam powiedzmy no takie tematy serwisowe, no to tu wtedy tą fugę można sobie szybko naciąć i wyciągnąć sobie ten przycisk, jeżeli zajdzie taka potrzeba. No nie wiem, czy tak będzie, czy nie, zobaczymy. Tak więc tyle. No i dobra, moi drodzy, to na tyle w sumie. Przypominam, że tutaj patent na te magnesy wziąłem z filmu Eugeniusza, którego pozdrawiam. Link do jego wideo będziecie mieli w pierwszej linii opisu. On bardzo fajny przycisk zrobił, lepszy troszeczkę niż mój, bo tam i wzorek fajnie przechodzi i tak dalej, i tak dalej, także możecie sobie zobaczyć. No mam nadzieję, że ten tutaj przycisk też Wam się podoba. I tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.